Cześć, witam Was w moim studio Zdrowia i Ruchu. Dzisiaj znów coś na górną część ciała, ale nie tylko, bo również na mięśnie stabilizujące, czyli core. Wariant pompki z użyciem bosu. O co chodzi? Bosu układacie na miękkiej części, tej półkolistej, czyli tak zwane bosu odwrócone i chwytacie je na jego brzegach, ale w pozycji lekko skręconej, mniej więcej 45 stopni, powiedzmy w lewą stronę, tak jak ja w tej chwili, i przyjmujecie w tym momencie pozycję podporu przodu, tak, z rękami na bosu. Macie jeszcze delikatną niestabilność i w tym momencie, będąc lekko skręconą, wykonuję pompkę, prowadząc szeroko łokcie, tak? A następnie, jak już wrócę do pozycji wyjściowej, obracam bosu o 45 stopni w drugą stronę. I pompka. I obrót bosu. I pompka. Obrót, pompka. Obrót, pompka. Wdech, wydech, jak idę do góry. Wdech, jak idę w dół. Wydech, jak idę do góry. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Ważne, aby utrzymywać pozycję tułowia wyprostowaną, tak? Nie pogłębiać lordozy, ani nie wypinać tyłka w górę, tylko w miarę możliwości, żeby to było tak jak w prawidłowej pompce, ale dochodzi nam jeszcze ten element właśnie skręcenia. Aby sobie za bardzo nie utrudniać, polecam, żeby bosu było na powierzchni troszkę ułatwiającej poślizg, tak jak w moim przypadku tutaj na gumoleum. Natomiast nogi, żebyście miały łatwiej, na jakimś czymś bardziej, że tak powiem, przyczepnym, tak? I wtedy będzie Wam łatwiej to ćwiczenie wykonać. Co tu pracuje? Pracują ramiona, pracuje grzbiet, pracuje klatka piersiowa, pracują mięśnie brzucha, no i oczywiście mięśnie lędźwiów i mięśnie okolicy lędźwiowej i pośladkowe. Także tak naprawdę wszystko. Bardzo fajne ćwiczenie. Pamiętajcie tylko o tym, żeby wykonywać, ponieważ mamy obrót raz w jedną, raz w drugą, żeby wykonywać parzystą liczbę powtórzeń. 6, 8, 12 i tak dalej. No i oczywiście w trzech seriach. No i to tyle. Słuchajcie, zapraszam do ćwiczenia, oczywiście do zostawiania subów, lajków, no i na wspólne treningi ze mną do Studio Zdrowia i Ruchu. Trzymajcie się. Cześć!